<laughs>
<laughs>
No, nie mogę.
To dopiero, a jeszcze na palcach chodzi, zobacz, jak baletnica.
Tak, to, że na palcach to widziałam właśnie, to jest komiczne.
<laughs>
<laughs>
Tak, bo mam wysokość źle ustawioną.
Pięknie wyglądasz, tak.
Ja jeszcze mogę przykucnąć na żywo, nie wiem jak wygląda. Siadę robię.
Tylko ten pasek trochę ci, wiesz, odstaje od spodni.
Jeszcze. Oj. Oj. Czekajcie, tam.
<laughs>
<laughs>
Tak położyłem się na żywo na ziemi.
To nie jest zdrowe.
Tak położyłem się na ziemi. O Jezu, dobrze wstać.
<laughs>
No.
Jezu Chryste, dzień dobry, kto to jest? Powstałem.
Dzień dobry, ja bym chciała was tylko poinformować, że to się już nagrywa.
Dwa. Dzień dobry, YouTube.
<laughs> Także jest z nami Kasia, jest z nami Kacper i Konrad.
Dzień dobry, YouTube.
Witamy.
Dzień dobry.
Cześć!
Jak on macha pięknie.
Macham.
O mój Boże.
Macham.
<laughs> O Boże, ja nie...
Ała.
Będzie dużo śmiechu na tym filmie.
Dasz radę. Jesteś wielki. Jesteś zwycięzcą.
<laughs>
Dasz radę. Jesteś super. Wygrasz to.
<laughs> Ojej! Jaki masaż ci zrobił.
Nie. Podaj mi dłoń.
<laughs> O Boże.
Dzięki. Może być.
Zesikam się. Dobra, lecimy. Wszystko chyba dodane.
Si.
Gdzie są strzykawki?
Lecimy na nową mapkę tak w ogóle, nie?
Dobrze.
No tak.
Wszystko dodane, wszystko.
Si.
Wszystko.
To będzie ciekawe. <clears throat>
No to lecimy na nową mapkę.
Ała.
No to lecimy na nową mapkę.
Ja jestem znowu zapłakana, nie?
<laughs>
Ej, to jest dopiero początek. Dopiero zaczęliśmy grać.
Ach.
Guantanamera.
Weźcie sobie na okno może.
Guantanamera.
Tak.
Guantanamera. Aha. Tak, moja ulubiona piosenka.
Nie.
<laughs> Jak on
Na
Źle poszło.
wygląda.
VR to jest jeszcze lepsza. Dobra, muszę to zdjąć. Dobra.
Dobra. Gdzie wy jesteście?
Trzeba. Co ja wziąć?
My już weszliśmy.
Już w środku.
Okej, sprawdzę pierwszą rzecz.
Dobra.
Czy ja mogę mieć teraz 5 przedmiotów?
A nie, no sprawdzę, sprawdzę.
Czy ja faktycznie mogę mieć teraz 5 przedmiotów ze sobą?
Ty zobacz na mapie, gdzie są korki.
A to się znajdzie, tutaj nie ma wiele do szukania, więc wiesz, po drodze i tak, w razie czego.
Wezmę... A, okej. Korki są...
Ja uwielbiam ten hiding spot.
O.
Korki są na drugim piętrze w kuchni. Ja wezmę krucyfiks. Wezmę... I zapalniczkę w innym miejscu, to już dobrze. Wezmę jeszcze jedne docy. Wezmę... Co jeszcze mam wziąć?
Włączyłem korki.
O, znalazłeś korki?
Wezmę aparat.
Git.
I wezmę sól, okej. Mogę mieć 5 przedmiotów.
O,
Jeść.
No to super.
pięknie, pięknie.
<laughs> Ej, muszę wam powiedzieć, że tak na...
Orby piętra nad kuchnią.
Okej.
A to już polazło tam, no.
No to oczywiście, że tak, no.
No i jest oddech.
<laughs> Dymek jest.
O Jezus, zapomniałam, że nie mam statywu i zrzuciłam kamerę przed siebie. Co ja z nią zrobiłam? To jest...
Ej, to nawet szybko znaleziony. Konrad, piętro nad...
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, już jestem.
Tutaj to będzie słabo chyba z ucieczką, wiecie?
No, bardzo możliwe. Okej, to puszczę. Docy postawię o tu. Będą. Sól. Sól niech leży.
O mój Boże.
Krucyfiks.
<laughs> Ale on tak fajnie, wiesz, wyciąga z tego w ogóle paska, nie?
Mhm. To jest eventowo.
Jezu,
Znowu? Mój Boże, raz za razem eventy. Co tu się wydarzyło?
Dobrze, pismo.
ale świat, ale tam jest fajna woda.
I sól. Nie.
Oceany w ogóle.
Nie sól. Ja muszę wziąć latarkę.
Ufałki. Wow, jakie piękne ufałki, widzisz to?
O, widzę raz.
Na szafkach.
I dwa.
No na szafkach mają być, na mniejszych lampkach.
To też to jest obakę. Obakę albo mimik.
Oj! Tak, to są. Mamy obakę albo mimika.
Jest.
Mamy 6 paluszków.
Tak. Pięknie.
To postawię sól.
Orbów nie widziałam, a...
To postawię sól.
Co ma jeszcze Obaka w ogóle? MF-kę. A, też mają orby, no to okej, to...
To ma to sens.
Ej, fajnie nawet to tak wygląda, nie?
O, jest trzy telefony.
No i tak. Ja idę po drugi aparat i idę na poszukiwania kości.
A ja idę po sól.
Nie mogę wejść.
<laughs>
A ja już znalazłem kość, ja już znalazłem kość.
Co? A, okej.
O kurde, chodźcie tu do mnie.
Idę, a raczej staram się.
Piętro wyżej.
Idziemy, staramy się.
Gdzie jest?
Piętro wyżej jestem.
Okej.
A najlepiej to niech przyjdzie tutaj Werka, bo ona nagrywa.
Ciekawe, co on wymyślił. No już idę.
Gramy w bilarda.
<laughs>
Ty na VR możesz. Teoretycznie. <laughs>
Nie mogę. Kurde, nie mogę trafić tym kijem, no.
Ej, my też możemy, nie? Kijki se wziąć.
Kurde, ale te bilety nie ruszają od tych kijków. Pierdzielę to, po prostu zrobię tak.
Ej, tutaj można jeszcze w strzałki grać, nie?
Tak, tak.
Nie wiem, czy widzieliście to.
To póki wy jesteście u góry, to ja spróbuję z nim pogadać.
Zanim ja oszukuję. Oj, chwilę.
Ojej. <laughs> Co on robi?
Oddaj mi ją! Oddaj mi tą bilę! Oddaj mi bilę, no chyba nie podniosę, trudno.
Oj, raczej w takim razie nie. Raczej to będzie Obaka.
Obaka myślisz?
Tak, bo na Spirit Boxie przynajmniej ze mną nie chce gadać na tekstowym.
Mogę ja z nim spróbować pogadać normalnie.
Spoko. Już ci... MF5, tak, to jest Obaka.
Obaki, obaki.
To ogółem 4 zdjęcia zostały nam do zrobienia.
O.
Ojej.
O, tu jest, no.
Tam jest stół, więc sól jest rozłożona.
Zrobiłem zdjęcie.
On się tam bawi.
Okej, okej.
Czyli to jest Obaka, tak?
Tak.
Tak, tak. O, tu jest lustro.
Gdzie?
Gdzie?
W jego tu. W jego pokoju.
W jego pokoju.
No. Okej.
Sól jest rozrzucona?
Jeszcze 2 zdjęcia.
Tak, tu gdzieś powinna leżeć, moment.
Tu.
Jak on fajnie na palcach chodzi.
Tu jest sól, są zdjęcia. Mamy 3 zdjęcia soli.
Okej. Już są wszystkie zdjęcia. Jak?
Tak, wszystkie zdjęcia mamy ducha.
A co mamy tam z tych?
Świeczka i psychika jeszcze.
Okej.
Nic śmiesznego, właśnie to odkryłem. Gdzie wy jesteście?
Na dole.
Ja w stronę Wana idę.
Aha. To ja potrzebuję do tego jakiejś szafki albo drzwi, więc musicie wrócić.
Dobra, to za moment będziemy.
Świeczka i psychika chyba.
Tak, świeczkę wzięłam i tak, psychika, okej.
Tak, tak.
No to wszystko to zrzucę.
No to idziemy wszyscy, bo i tak musimy psychikę zbić.
Nie, to miałeś rzucić. O mój Boże, co ty robisz w ogóle? Czemu ja mogę zdjąć?
Zawsze można się lustrem pobawić trochę, ale...
O, przepraszam. Nie, no nie ma co. Akurat się pozwiedza mapkę. Do czasu, aż nam sanitka spadnie.
Zgubiłam się.
Nie, to zrobiłem. O cholera! <clears throat>
Co ty tam narobiłeś już?
Jestem pod prysznicem.
Już idę zobaczyć. A ubrany jesteś?
Co?
Tak, jeszcze. Czekam na ciebie.
Boże. Gdzie ty jesteś pod tym prysznicem?
Na samym dole, w tym domku.
Aha, to wy żeśmy cię minęli. No dobra.
To idziemy.
Ojej, chyba się naprawiło się. Czekajcie, ja to popsuję jeszcze raz, spokojnie. O, popsułem znowu. Użyłem jak się wam dźwięki psują, bo patrzcie na drzewo.
<laughs>
Teraz patrzcie na to. Czekajcie, o.
Mój Boże.
Idę z drzwiami. Posiadam drzwi. Oj, dobra, drzwi są pod prysznicem.
O.
Drzwi biorą prysznic. Idziemy stąd.
<chuckles> O Boże, no i tak, to gra na VR-ze.
Naprawię, o, naprawiłem.
Zdmuchnął świeczkę, jeszcze tylko psychika.
Psychika, tak, jeszcze psychika, no to trzeba iść pozwiedzać.
No. I
Idę zobaczyć, jak
O, ja też mogłam z nimi tam przejść. Okej, było dziwne.
drzwi balkonowe.
dobrze dopracowana mapa.
Tak, to jest jakaś szafka. Ja tu jeszcze taką fajną, żeby tę szafkę zrobić.
35 średnio mam. Nieźle.
Znaczy, że szafkę to się otwiera.
<giggles> Jezu, jak on śmiesznie kuca.
Robię 7.
Ja idę po papugę.
Po co?
Po papugę.
Papugę? Papugę. Czy tę papugę?
Spalił kruca, zaraz będziemy mieli papugę.
Jest papuga i rekina.
Jeszcze jeden tutaj leży.
Jeszcze wyżej, o mój Boże.
O, jeszcze wyżej, jeszcze musisz.
Czy wy słyszycie jej dźwięk?
Tak, słyszymy. <chuckles> Ten jak w ogóle tego rekina trzyma, nie?
<laughs>
<chuckles> <chuckles> O matko.
A więc tak to jest w naszej grupie. Zabawy na całego.
<laughs> O mój Boże.
<laughs>
Idę na górę.
O Jezu. Jest ten...
A że ja widziałam, jak się Psycho męczył, bo próbował otworzyć, czekaj, tą szafkę. Ona ma na sobie kłódkę i teoretycznie jest tu ten dziura na kluczyk. I szukał po całej mapce kluczyka, nie znalazł. A CJ się śmiał, żeby zostawił go w spokoju, bo on tam siedzi i pracuje.
<laughs> Ojejku.
Mamy wszystkie questy już.
Ej, jak fajnie to wygląda. Tylko jakby ta pogoda była lepsza, nie?
Tak, ale się śmiali, że tu jest niewidzialna ściana niestety i nie możesz na przykład zrzucić sobie pluszaka na dół stąd.
O.
Próbujesz zepsuć kolejne drzwi?
<chuckles>
Sorry, nie. Opa. Mogę skoczyć? Ej, coś żeby śmiesznego. Czy ja mogę? Nie mogę, ale szajs. Jaka dupa.
No. Prawie, prawie.
Ja bym radziła, żebyście już pomału wychodzili,
Dobra.
Dobrze.
bo sanitka.
Tak, tak, ja właśnie ostrożnie już tu idę, bo nie chcę wyjść jej na ryj.
Oj.
Mamy już dość niską sanitkę, więc... Ty, patrz, wanna.
Mhm.
Chodź, Kasia, wyszoruję cię. Chodź.
<laughs>
Po główce, po pleckach, po pleckach.
Moment. O. Jezu Chryste, czekajcie, nie mogę zamknąć drzwi.
<chuckles> No chodź. <chuckles>
Jeszcze jest pół kruca.
A, okej, dobrze.
To był event, okej, już się zestałem troszeczkę. Troszeczkę popuściłem.
Ojej.
Nie no, lepiej stąd zmykać. No właśnie.
Oj.
To jest hunt.
Umarłam! <laughs>
O Jezu.
Dobra, patrz.
Kasia nam umarła na wyjściu.
Więc faktycznie jest tak super, inaczej jak jesteś duchem?
Faktycznie co?
Jest inaczej jak jesteś duchem?
Znaczy prędzej bym ci mogła to powiedzieć chyba na mapce, na której już byłam wcześniej. Ale ja wiem, jest chyba trochę jaśniej niż było do tej pory.
Jest, no.
Ale aktywny.
Więcej widzisz przedmiotów.
Mam dzwonek.
No.
Duch pokazał fuck you.
Podniosę.
<laughs>
<laughs>
Lecimy, lecimy. Zaznaczone macie w ogóle?
Tak.
Dobra.
Nie wiem jak on.
Tak.
Słuchaj, on z dziennikiem dopiero stał, nie?
<laughs> Ja już to ci cześć, spokojnie.
I've got some jobs ready for you.
Oj, pięknie.
O.